Czasem w Polsce dramatycznie rośnie e, liczba osób zakażonych H I V. Jeśli w zeszłym całym roku było to mniej niż dwa tysiące czterysta osób, to dzisiaj, mimo że jeszcze się nie zaczął grudzień, mamy już ponad dwa tysiące sześćset osób. Jeżeli w tamtym roku wskazywaliśmy na dramatyczny stan, poziom liczby osób chorych na AIDS, to w tym roku liczba osób chorych na AIDS jest o połowę większa, pięćdziesięcioprocentowy wzrost. Rośnie także zakażalność innymi chorobami wenerycznymi. Kiłą siedemdziesięcioprocentowy wzrost, rzeżączką trzy, trzykrotny wzrost zakażeń. Więc mamy do czynienia z sytuacją, w której bardzo znieczuliliśmy się na zagrożenie chorobami wenerycznymi, w tym chorobami, które są śmiertelne i grożą naprawdę utratą życia. Tylko dziesięć procent osób w Polsce kiedykolwiek zbadało się na obecność wirusa H I V we własnej krwi. To są dramatycznie małe liczby. To jest jeden z najniższych wskaźników w Europie. I jakoś w tym, w tej sytuacji musimy się odnaleźć i pomyśleć, jak sprawić, żeby więcej ludzi zadbało o swoje zdrowie i więcej ludzi zwyczajnie się badało, żeby po prostu ludzie nie umierali na choroby, nad którymi już jako świat i medycyna zapanowaliśmy.
Szanowni Państwo, pani poseł powiedziała o dramatycznych i alarmujących statystykach, ale ta, te statystyki mogłyby być mniejsze, gdyby, gdyby zaplanowano i wdrożono wieloelementowy, wieloskładnikową, taką systemową, systemową strategię zapobiegania zakażaniem wirusem H I V. Jednym z tych elementów powinna być terapia profilaktyczna, tak zwany PrEP i tak zwany P E P, czyli przedekspozycyjna i poekspozycyjna terapia, która uniemożliwia zakażanie się wirusem, wirusem H I V. Tego typu terapie profilaktyczne są refundowane w wielu krajach na całym świecie, refundowane ze środków publicznych. Państwom bardziej opłaca się wydatkować te pieniądze w ramach profilaktyki, niż potem wydatkować znacznie większe pieniądze w ramach leczenia osób, które do końca swojego życia muszą zażywać konkretne leki, które przecież także kosztują. Zatem trzeba zrobić wszystko, żeby przekonać wszystkie władze do tego, aby rozważono refundację tej terapii profilaktycznej ze środków publicznych. Nie ma żadnych przeszkód i nie widzimy żadnych przeciwwskazań do tego, abyśmy jako społeczeństwo w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czwartym, piątym roku i dalej wydatkowali pieniądze, niezbyt wielkie pieniądze ze środków publicznych na coś, co może przynieść gigantyczne oszczędności. W zeszłym, w zeszłej kadencji Sejmu interpelowałem, zwracałem się do ministra zdrowia z tą prośbą i my tutaj także, wszyscy zgromadzeni, popieramy tę ideę, aby rozważyć wydatkowanie tych środków publicznych z budżetu Ministerstwa Zdrowia na tę bardzo ważną, ale niezwykle, niezwykle skuteczną terapię profilaktyczną.
Tak jak pan poseł powiedział, to się po prostu państwu opłaca. Już odnosząc się do samych, do samych liczb, kuracja miesięczna dla osoby, która stosuje tak zwany PrEP, czyli terapię profilaktyczną przed zakażeniem wirusem H I V, kosztuje około stu dziewięćdziesięciu do dwustu złotych. Podczas gdy miesięczna terapia retrowirusowa, czyli lecząca, a właściwie zmniejszająca tak zwaną wiremię, czyli poziom wirusa we krwi w, w państwie, to, to koszt około trzech tysięcy złotych za same leki, do czego musimy dodać również całe koszty um, zaopiekowania się taką chorą osobą przez poradnie profilaktyczno-lecznicze i cały system zdrowotny, który po prostu najzwyczajniej na tym, na tym traci. Pamiętajmy też, że ten problem nie dotyczy tylko osób homoseksualnych. To problem, który dotyczy osób hetero, zarówno mężczyzn, kobiet, osób starszych, osób młodych. Jest to coraz większy problem w naszym kraju, w kraju, który jest przecież w, w środku Europy, a wciąż nie jesteśmy w stanie odnieść się do tych standardów zachodnich.
Ja tutaj chciałabym powiedzieć również jako pielęgniarka, zabrać głos, jak bardzo, chciałam podkreślić, jak bardzo ważna jest profilaktyka w zapobieganiu chorobom zakaźnym, a do takich chorób należy AIDS. I proszę Państwa, nie będzie tej profilaktyki, nie będzie tej świadomości, jeżeli nie będzie edukacji. I dlatego musimy podnieść nakłady na Krajowe Centrum H I V, żeby Ministerstwo Zdrowia po prostu do, <laughs> do, dodało nam więcej funduszy, żebyśmy mogli tą edukację prowadzić, bo proszę Państwa, świadomość społeczna dotycząca chorób zakaźnych jest bardzo niska i nie dotyczy to wyłącznie osób, które e, są niezwiązane z, z ochroną zdrowia czy, czy w ogóle szeroko pojętą medycyną. Dotyczy to również w ogóle całego społeczeństwa i jest to bardzo ważne, żeby, żeby tą edukację prowadzić.
Szanowni Państwo, żeby zatrzymać wzrost liczby zakażeń wirusem H I V, musimy postawić na edukację. I taką edukację w dwóch wymiarach. Po pierwsze, do szkół musi trafić rzetelna edukacja seksualna, żeby dzieci i młodzież otrzymywały informacje o tym, w jaki sposób można się zarazić wirusem H I V, co zrobić, żeby temu zapobiegać, a także co zrobić, kiedy do takiego zakażenia już dojdzie. Ale potrzebujemy też kampanii informacyjnej skierowanej do całego społeczeństwa, żeby zapobiegać dezinformacji, która w tym temacie również się pojawia i łamać te wszystkie stereotypy, które dotyczą osób, które są nosicielami wirusa H I V i chorują na AIDS.
Dziękujemy Państwu. Chyba tak? Pytanie.
W przypadku szkół mamy do czynienia z co najmniej dwiema uczelniami w kraju, które kształcą podyplomowo specjalistów od edukacji seksualnej, zarówno w Łodzi, jak i w Warszawie. I tych specjalistów rzeczywiście już mamy. Kwestie także edukacji seksualnej są na kilku kierunkach medycznych, więc też się przygotowuje lekarzy do świadczenia tego typu, doświadczenia tego typu edukacji. Więc nie tylko mamy całe rzesze ludzi związanych z organizacjami pozarządowymi, którzy dzięki temu, że zastopowano trzykrotnie w poprzedniej kadencji Sejmu pomysły pana Czarnka na wyrugowanie ze szkół przedstawicieli organizacji pozarządowych, taką edukację seksualną świadczą w szkołach nadal, to mamy jeszcze całe rzesze specjalistów, którzy mają za sobą studia podyplomowe i których najwyższy czas do tych szkół po prostu zaprosić.
Nie, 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 nie.
Nie wiem, co to jest. Jeszcze raz, co to, co to za koncert?
A możemy już indywidualnie? Jesteśmy w temacie.
W temacie. No dobrze, ale to, to nie jest temat konferencji, ale bardzo apelujemy do koncernu Orlen, który, który wydaje wiele środków ze swoich zysków na różnego rodzaju inwestycje. Może by tak Orlen przeprowadził kampanię społeczną dla swoich odbiorców i klientów, uświadamiającą na przykład w kwestii zakażeń H I V AIDS, na przykład potencjalne ofiary wypadków drogowych. Byłby to dobry pomysł dla Orlenu. Dziękujemy ślicznie.